Nocny czas nadszedł znów. Pora północy zbliża się już. Mroczny babiogórski las tętni życiem nawet w ten czas. Tu ryś przebiegnie, tam syknie lis, borsuk z nory wylegnie, a niedźwiedź przez sen wyda ryków bis. Lecz nagle dziw, błysk świateł w mig rozświetlił kamienistą drogę. Już ryś drży, wilk przy drzewie czeka na przygodę. Ten świateł blask, co ruszał się, przystanął tak, jak przystaje zły zamiar w człowieka głowie. I już dwóch, złych typów dwóch, z samochodu wysiada. Ściąga z paki wozu, co tylko popada. Kanistry, beczki, wszystko w ruch poszło. Ciecz cuchnąca leje się w dół. Już na ziemi czystej robi się muł. Ryś syczy gniewnie, wilk kryje się, niedźwiedź zaś chrapnie rzewnie. Zbiry skończyły robotę, biorą kanistry i z powrotem wracają, skąd przybyli. Nocny czas nadszedł znów, lecz przyroda nie śpi już, bo ktoś ją ukruszył, ktoś jej kruchość naruszył. Adaś Słowacki, Kruchość. Skryba, ty wiesz, że wieszczem nie będziesz. Ty lepiej pisz te opowiadanie. No a skoro już o tym mowa, no to zaczynamy!